Cześć, witam wszystkich. Yy, witam też nowych subskrybentów moich, bo widzę, że <laughs> trochę przybyło. Yy, wiecie co? Yy, chciałam tylko tak yy, bardzo krótko, yy, bardzo krótko powiedzieć, yy, co po niektórym z Was, że jeżeli Wy się odtruwacie, bo widzę, że niektórzy się odtruwają, tak? To Wy się wtedy nie leczcie, że tak powiem. Yy, bo yy, usuwacie to wszystko. Czym się leczycie, to wy to w tym momencie usuwacie. Jeżeli na przykład ktoś z tej firmy D X N, no trudno muszę wymówić tą nazwę, jeżeli ktoś z tej firmy powie wam, że macie łykać i y, grzybki y, ganodermę, y, y, grzybki G L czy L G, E G L one się nazywają, plus R G razem i do tego jeszcze na przykład soplówka albo jakiś inny kordyceps, to znaczy, że mówią bzdury. Rozumiecie? Dlatego, że grzybek R G oczyszcza, więc to, co wy sobie tam wrzucicie, jeszcze to G L możecie w tym czasie łykać, ale żeby łykać soplówkę albo kordyceps, to mi się nie bardzo tutaj klaruje i moim zdaniem to jest bzdura totalna, bo wy się wtedy oczyszczacie. Ten grzybek R G was oczyszcza. Czy tam G R, ja mi się zawsze myli, to jest nieważne, wiecie, o co chodzi. Więc to nie ma sensu. Soplówkę zacznijcie łykać dopiero, jak już się trochę oczyścicie. Ten grzybek R G czy tam G R łykajcie sobie przez, nie wiem, dwa tygodnie, miesiąc czasu. I jeżeli ktoś wam mówi, że wy to macie łykać latami albo miesiącami, to gada pierdoły. To jest coś, czym można się oczyścić raz na jakiś czas. Rozumiecie? Dwa tygodnie, miesiąc czasu, a potem pół roku, rok albo i dłużej przerwy. Zależy jak jecie, zależy czym się trujecie, zależy, wszystko zależy, tak? Jak czujecie, jaka potrzeba. Natomiast proszę was, nie, nie leczcie się i nie oczyszczajcie się y, y, razem. Wash and go, że tak powiem, wszystko w jednym, bo to jest bzdurny, nie będzie żadnego efektu. Więc jeżeli wybierzecie soplówkę jeżowatą na przykład, y, to jest Lion's Mane w tej firmie, y, i bierzecie też R G, no to, pff, to nie ma po co. To po co wy to robicie? Najpierw powinniście się oczyścić. Ewentualnie, żeby pomóc twoje, swojemu y, y, organizmowi trochę, y, powinniście do tego R G można dodać Reishi, bo to jest Reishi G R, R G i Reishi G L. Kolejność tych liter naprawdę nie jest ważna. Yy, Więc możecie sobie pomóc, bo te, bo te G L są, to są pomocne grzybki, naprawdę. One leczą, one naprawdę leczą. One pomagają organizmowi we wszystkim praktycznie. Yy, Także możecie, możecie, ale nie na miłość boską soplówkę do tego dodawać, czyli ten Lion's Mane, bo to nie ma sensu. To wam nic nie da. Więc najpierw się oczyśćcie i sobie łykajcie te R G. Może trochę i G L też. A dopiero potem bierzcie się za leczenie. Za, za po prostu. Najpierw się oczyśćcie, najpierw usuńcie. Ja będę, słuchajcie, teraz robiła chlorellę, będę łykała razem z kolendrą. Yy, do tego jeszcze nie wiem, czy kwas alfa-liponowy. Do tego kupę zielonej herbaty. Do tego coś jeszcze tylko mi wyleciało z głowy. Także ja się będę teraz oczyszczać na całego. Ech, bo już dawno tego nie robiłam, a z metali ciężkich to tak, mm, jod, słuchajcie, jod jest bardzo ważny. Jod razem z borem najlepiej jest bardzo ważny. Ja łykam jod, ale to nie jest to. D M S. Mm-hmm. Boraks. Który to mówił? Taratajcio mówił o boraksie. Jest podobno bardzo fajny. I, i, i można z tym fajne rzeczy robić. Ech, no ja o tym jodzie jeszcze muszę pomyśleć, bo to widzę, że ten... Ja łykam jod, spodkowy oczywiście, słuchajcie. <laughs> Łykam, ale to chyba nie jest dokładnie do... Tam są za małe te ilości chyba tego jodu. Ja jeszcze muszę popatrzeć dobrze, bo dzisiaj właśnie słuchałam czegoś fajnego i, i tak. Natomiast tak, wiecie co, nie chcę tego przedłużać. Tu chodzi o to, żebyście się nie leczyli i nie oczyszczali jednocześnie, bo to kuźwa nie ma sensu. A niektórzy z was to robią, bo wiem, bo piszą, yy, no bo wiem, tak. No, także tyle, słuchajcie, na dziś. Pozdrawiam was serdecznie, serdecznie. Witam nowych. Witam. Ja jestem, tak jak widzicie, zwykła blondynka, która tam ma jakieś wnioski, chora na S M. I tyle, no. Mój stan bardzo się poprawił. Odkąd leczę się? Naturalnie leczę się, przepraszam. Sama sobie pomagam po prostu. Można. Ja jestem przykładem na to, że można. Tak? Bez chemii. Bez tej całej chemii, którą polecają nam doktorzy. Można. Bez tego wszystkiego. Słuchajcie, można żyć, można się cieszyć z życia, można się coraz lepiej czuć. To rzucenie papierosów było po prostu czymś wspaniałym. No teraz tylko czeka mnie, tak jak widzicie zresztą cały czas <laughs> i jeszcze nadal, kuracja odchudzająca. Eee, spoko, już działam, dam sobie radę. Eee, można bez. Eee, można się świetnie czuć, nawet podczas choroby S M. Poważna choroba, tak? Można. Trzeba tylko, słuchajcie, tak jak mówi Czerniak, włączyć myślenie. <laughs> Trzymajcie się, miłego dnia wam życzę. Hej, pa, pa.